13 grudnia. Żywot świętej Łucji, panny i męczenniczki. Żyła około roku pańskiego 304. Imię tej dziewicy wymienione jest w kanonie mszy świętej obok świętej Agaty, Agnieszki i Cecylii, a Kościół obchodzi jej pamięć krótko przed Bożym Narodzeniem, przypominając wiernym, iż do żłóbka Dzieciątka Jezus powinni przystępować nie tylko z wiarą, ale i z czystym sercem, bez którego nikomu do Boga zbliżyć się nie wolno. Łucja jest jedną z trzech gwiazd chrześcijańskiej Sycylii. Miasto Syrakuza czci ją podobnie, jak Agatę miasto Katania, a Palermo Rozalię. Była ona jedynaczką bogatej, chrześcijańskiej wdowy Eutychii w Syrakuzie i otrzymała od niej staranne wychowanie. Wzrastała w bojaźni Bożej, jako też nieskalanej czystości obyczajów i bez wiedzy matki ślubowała panieństwo, a nadto wyrzekła się wszelkich, nawet dozwolonych przyjemności życia. Znakomity rodem i słynny ze zdolności młodzieniec pogański starał się o jej względy. Matka przyjmowała go mile, przeto i Łucja nie śmiała jawnie go zrazić, ale unikała starannie okazać mu choćby tylko pozorną przychylność, zdając całą tę sprawę na wolę Bożą. Tymczasem Eutychia popadła w niemoc, przeciw której lekarze przez 4 lata nadaremnie walczyli. Gdy pewnego razu kapłan w kościele przeczytał Ewangelię o uleczeniu chorej na biegunkę niewiasty, pełna ufności Łucja tak się odezwała: kochana matko, bądź dobrej myśli, jeśli szata Pana Jezusa zdołała uleczyć chorych, jakżeby nie mieli tego uczynić święci, którzy krew i życie swe dla Niego oddali i których Chrystus miłuje jako przyjaciół swych i braci. Podejmijmy zatem pielgrzymkę do grobu świętej Agaty w Katanii, gdzie już tylu cierpiących doznało pociechy na ciele i duszy, a ja z mej strony ufam, że Pan Bóg ci zdrowie przywróci. Obie niewiasty wybrały się przeto w drogę i klęczały długo przy grobie świętej, aż nareszcie Łucja usnęła. We śnie ujrzała świętą Agatę otoczoną aniołami, przemawiającą do niej mniej więcej tymi słowy: siostro Łucjo, czemuż domagasz się ode mnie tego, co sama wyświadczyć możesz swej matce? Wiara twoja ci pomogła, Eutychia bowiem już odzyskała zdrowie. Przez ciebie zasłynie Syrakuza, gdyż dziewictwo jest miłym Chrystusowi mieszkaniem. Przebudziwszy się, rzekła drżąco z radości Łucja: Matko, matko, wyleczona jesteś z niemocy. Błagam cię teraz, abyś mi więcej nie wspominała o ziemskim narzeczonym i posag, którym mnie opatrzyć chciałaś, daj mi teraz dla niebieskiego oblubieńca mego. Na to odrzekła matka: spadek po ojcu gotowam natychmiast złożyć w twe ręce, czyń z nim, co ci się podoba, swój majątek zatrzymam jednak i zarządzać nim będę, póki mi Bóg żyć pozwoli. Po mojej śmierci będzie on twoją własnością. Ależ matko, odparła Łucja, gdy się Bogu to tylko daje, czego w chwili zgonu z sobą zabrać nie można, na ten czas ofiara taka nie jest mu tak miłą, jak oddanie tego, czego jeszcze za życia użyć można. Daj przeto, póki żyjesz, Chrystusowi choć w części to, co posiadasz i zacznij już teraz dzielić się z Nim spadkiem, który mnie przeznaczasz.
Eutychia pozwoliła przeto Łucji zachować panieństwo i czynić hojne jałmużny. Dziewica chętnie korzystała z tego polecenia, sprzedawała grunta, kosztowne naczynia, złote naramiennice i naszyjniki, a zyskane ze sprzedaży pieniądze rozdzielała między ubóstwo i biedne wdowy. Gdy zaś kochanek jej, który uważał już majątek Łucji za swą własność, posłyszał o tem marnotrawstwie, wypytywał się jej służebnicy, ile w tem jest prawdy. Ta uspokoiła go, zaręczając, że Łucja za martwy kapitał, nie przynoszący żadnych odsetek, chce zakupić znaczne dobra, obiecujące wielkie zyski. Złudzenie to jednak niedługo trwało, wkrótce bowiem pomiarkował młodzian, że Łucja większą część majątku już rozdarowała i nie myśli pójść za mąż. W rozczarowaniu i rozjątrzeniu zaskarżył dziewicę przed namiestnikiem Paschazyjuszem jako chrześcijankę i marnotrawnicę. Paschazyjusz kazał jej przed sobą stanąć i złożyć ofiarę bogom rzymskim. Przy tej sposobności wywiązała się pomiędzy nimi następująca rozmowa. Łucja powiedziała, miłą Bogu ofiarą jest wspieranie wdów i sierot, zostających w niedoli, jako 3 lata to czyniłam. Teraz już nie mam nic do rozdania, sama więc siebie ofiaruję, prosząc Boga, aby ofiarę mą raczył przyjąć. Paschazyjusz odpowiedział, pleć takie brednie chrześcijanom, a nie mnie. Straciłaś swój majątek z gachami, którzy się do ciebie zalecali. Łucja z powagą i godnością odrzekła, majątku dobrze użyłam, od pokalania zaś duszy i ciała Bóg dobrotliwy ustrzec mnie raczy. Wzburzony Paschazyjusz krzyknął, zamilkną twe usta, gdy przyjdzie chłosta. Łucja ze spokojem odpowiedziała, powiedziałam tylko to, czem mnie natchnął Duch Święty. Paschazyjusz powiedział, a zatem Duch Święty mówi przez ciebie. Łucja odpowiedziała twierdząco, tak jest. Czyści i niepokalani są przybytkami Boga i mają w sobie Ducha Świętego. Paschazyjusz począł grozić, każę cię zawieść do domu nierządnic, tam cię odstąpi Duch Święty. Spokojnym tonem Łucja powiedziała, ciało nie skala się, jeśli duch na to się nie zgodzi. Każdy gwałt zadany mi wbrew woli, podwoi zasługę dziewictwa mego. Paschazyjusz rozkazał groźbę wykonać, ale gdy Łucję chciano wywlec z izby sądowej, żadna siła nie mogła jej ruszyć z miejsca. Widzowie zaczęli się śmiać z bezradnego Paschazyjusza, tenże zaś pałając gniewem, kazał słomą i drwami otoczyć panienkę, zlać to wszystko olejem, żywicą i smołą, a następnie podpalić. Płomienie Łucji nie tknęły, a dziewica donośnym głosem zawołała, prosiłam Pana Jezusa, aby mi ten ogień nie szkodził, wiernym odjął obawę cierpień, a niewiernych powstrzymał od naigrawania i obelg. Nareszcie znaleźli się niegodziwcy, którzy litując się nad niemocą namiestnika, przebodli mieczem świętą męczennicę. Łucja nie przestała się modlić i przepowiedziała pokój Kościołowi Świętemu, jakoż po kilku latach prześladowania rzeczywiście ustały. Święta poniosła śmierć dnia 13 grudnia roku 304. O Paschazyjuszu rozeszła się wkrótce wieść, iż oskarżony przed cesarzem o różne nadużycia i zdzierstwo, został w tej samej chwili okuty w kajdany, w której Łucję mieczem przebito, a odstawiony następnie do Rzymu, poniósł karę miecza.
Nauka moralna. Przeciwnicy Kościoła katolickiego gorszą się, jak wiadomo, wzywaniem świętych i pojąć nie mogą, jak można ich błagać o wstawienie się za nami do Boga. Powyższy życiorys świętej Łucji dowodzi, że zwyczaj ten datuje się od więcej niż 1600 lat. Widzieliśmy, jak Łucja zachęcała matkę, aby przy grobie świętej Agaty błagała tę przyjaciółkę Chrystusa o przywrócenie jej zdrowia. Wiara w skuteczność wstawienia się świętych pańskich jest zupełnie słuszną i usprawiedliwioną, gdyż po pierwsze, mają oni wielkie znaczenie u Boga. Święci są niejako uprzywilejowanymi współpracownikami w sprawie zbawienia wiernych. Jak w przyrodzonym, tak i w nadprzyrodzonym porządku rozdziela Bóg swe dobrodziejstwa przez pośredników, wolą Jego jest, abyśmy sobie byli wzajemnie zobowiązani za dobrodziejstwa, które On nam świadczy. Bóg pragnie nas połączyć wspólnym węzłem miłości, który nas z Nim jednoczy. Mógłby nas bezpośrednio darzyć życiem, atoli mądrość Jego wolała zlać tę moc na naszych rodziców. Mógłby On sam nakarmić ubogiego, wyleczyć chorego, pouczyć prostaczka, tymczasem zdał ten obowiązek na bogacza, lekarza, nauczyciela. Tak przeto z woli i zrządzenia Bożego mogą się ludzie tysiącznymi węzłami wdzięczności nawzajem zobowiązywać, a węzły wdzięczności i wytwarzają wspólną miłość. Pan Jezus stał się człowiekiem z miłości ku nam, ale udziela nam daleko więcej łask za pośrednictwem swych apostołów, sług i wiernych. Święty Piotr mówi do chromego, stojącego we drzwiach świątyni: nie mam złota, ni srebra, ale daję ci to, co mam, w imię Jezusa Nazareńskiego wstań i chodź. Po drugie, święci miłują nas. Kościół katolicki nie uznaje nikogo świętym, kto się nie odznaczył czynną miłością bliźniego, kto nie miał starania o biednych i chorych, utrapionych i grzesznikach, kto nie wspierał wdów i sierot. Póki święci bawili na tej ziemi, najmilszym ich zajęciem było pozyskiwać bliźnich dla Boga i wieczności dobrodziejstwami i dbałością o ich cielesne i duchowe dobro. Zajęcia tego nie wyrzekli się i w niebie, cieszą się przeto, gdy widzą grzesznika pokutującego. Do świętych można zastosować, co prorok Zachariasz w objawieniu swem widział, jak anioł pański błagał: Panie zastępów, dopókiż nie raczysz się zlitować nad Jerozolimą i miastami judzkimi, na które zagniewany jesteś. Nadto można do świętych zastosować słowa Rafała Archanioła, gdyś się wśród łez modlił, zaniósłem Twe modły do Pana. Składajmy przeto łzawe modły swoje w ręce świętych, oni je złożą u stóp tronu Najwyższego i Wszechmocnego Boga i przyniosą nam pociechę i porękę, że Bóg prośb naszych wysłuchać raczy. Modlitwa. Wysłuchaj nas, Boże i Zbawicielu nasz, i spraw miłościwie, abyśmy obchodząc pamiątkę świętej Łucji, dziewicy i męczenniczki Twojej, w uczuciach pobożności nabierali wzrostu. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, który króluje w niebie i na ziemi. Amen. Kochani, trwamy w Adwencie. Dziś o 20 powinny się ukazać rekolekcje księdza Piotra Budy. Dodatkowo mamy dla Was niespodziankę, o 18 będzie specjalna transmisja live.
W wielu domach jest tradycja, aby w Wigilię lub w Boże Narodzenie obdarowywać się prezentami. Jak najbardziej jest to dobra tradycja, jednakże pamiętajmy, aby zorganizować to tak, żeby prezenty nie stały się głównym punktem, czy też centrum tego jakże ważnego święta. Dobrym pomysłem jest, aby do prezentów dodać prezent religijny. Podczas rozdawania prezentów można śpiewać kolędy, a prezenty może rozdawać głowa rodziny. Można też przebrać się za prawdziwego świętego Mikołaja, ale dobrze, aby nie okłamywać dzieci, że to prawdziwy święty Mikołaj, tylko że tatuś, dziadek lub wujek przebrał się za świętego Mikołaja. Przy tej okazji można przeczytać lub posłuchać historii o prawdziwym świętym Mikołaju. Nie przebierajmy się za tego podrobionego, wymyślonego przez komercjonizm świętego Mikołaja, wyglądającego tak naprawdę jak przerośnięty krasnal. Jeżeli chcecie się przebrać, to przebierzcie się za prawdziwego świętego Mikołaja, taki strój możecie wykonać sami lub znaleźć w internecie. Święty Mikołaju, módl się za nami. Zachęcamy, aby posłuchać piosenkę o prawdziwym świętym Mikołaju, a w szczególności puścić ją naszym małym pociechom. Jesteś tatą, mamą, dziadkiem czy babcią, a może wychowawcą w przedszkolu, szkole czy w innych miejscach. Dzięki dawaniu innym dobrych treści, masz realny wpływ na zmiany w ich życiu. Link do piosenki znajdziesz w opisie filmu. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek i masz możliwość przekazania jałmużny, to z serca bardzo dziękujemy. Twoje wsparcie daje możliwość tworzenia właśnie takich treści, ale także planowania kolejnych i wchodzenia na wyższy stopień profesjonalizmu. Rozrastamy się, wiele osób się nawraca, dla wielu jesteśmy pomocą w rozwoju duchowym, wychowaniu, poznaniu na nowo wiary katolickiej, a ku temu potrzebne jest wasze wsparcie modlitewne, za które z całego serca ogromne Bóg zapłać. Nade wszystko dziękujemy Tobie, drogi darczyńco, to dzięki Tobie inni mogą słuchać tego odcinka, a także udaje nam się tworzyć więcej i bardziej profesjonalne treści katolickie. Jeżeli nas już wspierasz, to zachęcamy, aby włączyć wsparcie cykliczne, dzięki temu możemy lepiej zaplanować nasze dalsze działania. Zachęcamy również wszystkich, którzy mogą wspierać nas większą kwotą, oczywiście każda, nawet ta najmniejsza jałmużna bardzo nam pomaga, ale większe jałmużny pomagają nam szybciej się rozwijać i docierać do większego grona osób potrzebujących. Przypominamy, że za każdego darczyńcę i bliskich sercu darczyńcy odprawiana jest msza święta. Ofiarę mszy świętej sprawuje ksiądz Grzegorz Śniadoch, który już wielokrotnie głosił nauki na naszym kanale. Zachęcamy też, aby dołączyć do modlitwy o nawrócenie pana Jordana Petersona. Jeżeli chcesz otrzymywać codzienne nauki w wiadomościach e-mail, to zapisz się przez link w opisie filmu. Z serca dziękujemy za Twoje zaangażowanie w rozpowszechnianie nauk katolickich. Wszystkie linki do wsparcia i zapisania się znajdziesz również w opisie. Chcesz zrobić coś dobrego, wyślij te nauki do znajomego.